To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Zastanowimy się, jaką skalę mają inwestycje w energię wiatrową na morzu.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Sebastian Ogórek, to jest podcast 8:10. Dzień dobry, a ze mną dr Oliwia Mróz-Malik, Polskie Stowarzyszenie Energetyki Wiatrowej. Dzień dobry, pani Oliwio.
Dzień dobry.
Pani doktor, ja muszę spytać o jedną rzecz. Czy ktoś już policzył, ile wiatraków na polskim morzu powstało?
<laughs> Mamy już rzeczywiście kilka morskich wiatraków wybudowanych na polskich obszarach morskich. Budujemy kolejne. Przeszliśmy od fazy rozmów, fazy koncepcyjnej do fazy budowy.
A to będzie tak gęsto nad tym polskim morzem, że będziemy mogli, nie wiem, zobaczyć to jak wieżowce w Warszawie, czy to raczej będą takie pewnego rodzaju punktowe sprawy, jeśli chodzi o inwestycje wiatrowe na polskim morzu?
Jeśli chodzi o morskie farmy wiatrowe, to realizujemy już dzisiaj w zasadzie 10 inwestycji, 10 farm wiatrowych na morzu. Będziemy budowali kolejne, natomiast nie będzie to na pewno inwestycja, która będzie wyglądała jak osiedle wysokich budynków z wielkiej płyty. Te inwestycje są rozstrzelone po naszych obszarach morskich, po wyłącznej strefie ekonomicznej, czyli po obszarze, który znajduje się, czy który zaczyna się 12 mil morskich od naszego brzegu, czyli tak naprawdę te pierwsze morskie farmy zlokalizowane najbliżej, one będą około 20-40 kilometrów od brzegu i rzeczywiście będą one przy dobrej pogodzie widoczne z brzegu, z plaży, natomiast planowane jest i w naszym planie zagospodarowania polskich obszarów morskich są wskazane obszary również dalsze. Sporo tych inwestycji będzie zlokalizowanych trochę dalej niż 20-40 kilometrów. Mówimy tutaj o odległościach rzędu 80 kilometrów, więc tych inwestycji widać na pewno nie będzie. Natomiast horyzont usiany wiatrakami nie będzie. Czy to dobrze, czy to źle, pozostawiam każdemu do indywidualnej opinii.
To już kwestia estetyki.
Natomiast nie jest prawdą, że w ogóle nie będziemy ich widzieć. Jak będzie ładna pogoda, będziemy widzieli, jak produkują czystą, zieloną energię.
Okej. I też przyznam szczerze, że trzeba mieć dobry wzrok, żeby je dostrzec nawet przy tej dobrej pogodzie. Dobrze, zostawiamy już tę część wizualną, a przejdę do części takiej bardziej filozoficzno-ekonomicznej. A co nam te wiatraki dadzą? Poza prądem oczywiście, bo to wiemy, ale co one nam dadzą, jeśli chodzi o taką szerszą perspektywę?
Wiatraki mają taką wspaniałą właściwość, która polega na pozytywnym wpływie na gospodarkę, co pokazuje i doświadczenie krajów, w których ta technologia i ten sektor się już rozwija, ale też widzimy to, czy zaczynamy to dostrzegać również w Polsce. Są to inwestycje o ogromnym znaczeniu dla naszego bezpieczeństwa energetycznego i dla naszego całego systemu energetycznego, w którym do tej pory opieraliśmy się na konwencjonalnych elektrowniach, które produkowały energię elektryczną z węgla. Dzisiaj nasz operator sieci przesyłowej mówi o tym, że do 2040 roku, który wcale nie jest aż tak odległy, jak nam się wydaje, zostanie, czy może zostać wyłączonych nawet 16 gigawatów jednostek węglowych, co to znaczy w całym systemie jednostek wytwórczych mamy około 70 gigawatów, czyli widzimy, jak duża jest to liczba w kontekście całego systemu. I co to znowu oznacza? To oznacza, że po roku 2030 może powstać w Polsce tak zwana luka generacyjna na poziomie nawet 7 gigawatów. Zatem my potrzebujemy tych inwestycji po pierwsze z punktu widzenia naszego systemu elektroenergetycznego.
Czyli jednak po prostu, żeby ten odbiornik, przez który teraz słuchamy tej rozmowy, nam po prostu działał, żebyśmy ten prąd mieli, tak?
Dokładnie, dokładnie. Poza tym pamiętajmy, że jest to produkcja czystej, bezemisyjnej, zielonej energii, która dodatkowo spowoduje w zasadzie niższe ceny, tak? Więc ta technologia pozytywnie wpływa nie tylko na nas, na nasz system, ale też na naszą kieszeń i na nasze środowisko, bo z generacją prądu, mówiąc kolokwialnie, w tych inwestycjach po prostu nie wiąże się żadna emisja, to również dodatkowe miejsca pracy, to przychody dla naszych polskich przedsiębiorstw, przychody do budżetu.
I o to chciałem właśnie podpytać trochę, bo przyznam szczerze, że jestem takim ambitnym, rzekłbym, odbiorcą prądu i chciałbym, żeby ten prąd, który tutaj do mnie docierał, nie tylko i wyłącznie był inwestycją, w sensie taką, na którą się wyda dużo pieniędzy i ona sobie tam będzie stała, ale żeby także w pewien sposób zwracała się, nie tylko w formie tego prądu, ale gdzieś gospodarki. W kontekście wiatraków na morzu, offshore'u, no, pojawia się od pewnego czasu takie sformułowanie local content. O co chodzi?
Local content to, mówiąc wprost, jest udział w nakładach na budowę inwestycji, nakładów, które wydajemy czy przekazujemy, płacimy polskim przedsiębiorcom. Czyli to jest ten krajowy komponent, który nam dostarcza produkty, usługi wyrażone w wartości, w nakładach, tak?
Czyli w uproszczeniu, jeśli ja daję 100 zł na wybudowanie takiego umownego wiatraka, to czy to jest 50, czy 60, czy 70, czy może 80 zł, które ja wydaję w polskiej firmie, w firmie, która tutaj produkuje w Polsce, to jest polska technologia, z polskich surowców, polskimi rękoma do pracy i tak dalej, i tak dalej.
I rzeczywiście. Dokładnie.
Tak? Zgadza się?
Tak, tak, dokładnie. To są wydatki, które są przekazywane polskim przedsiębiorcom.
I jakby w kontekście energii, no często jest ta dyskusja, tutaj przeniosę się trochę na południe, na Śląsk, że ten węgiel to jest nasz tutaj polski skarb czarny, ten nasze złoto. Ja bym z tym nawet polemizował, ale no taka jest często narracja. A jak jest z tymi wiatrakami? Ile tam jest tego polskiego komponentu?
Chciało się powiedzieć, że jak mówimy o węglu, że jest polski, no wiatr też nasz jest krajowy i też jest <laughs> nasz polski i rzeczywiście rozważając jakby sektor pod tym kątem należy o tym pamiętać. Natomiast ile jest Polski w polskich projektach? Dzisiaj dla pierwszego projektu, który jest obecnie budowany, Baltic Power, inwestor podaje udział polskich przedsiębiorstw na poziomie około 21% w całym cyklu życia projektu.
Powiem szczerze, licho.
Też tak, <laughs> licho i nie licho. Szczerze mówiąc, wydaje nam się, patrząc z punktu widzenia etapu rozwoju, na jakim był polski przemysł, polski łańcuch dostaw, wtedy, kiedy były kontraktowane projekty dla pierwszej fazy, przynajmniej te, które już dzisiaj są bardziej zaawansowane, to wcale nie jest tak licho. Jest to całkiem przyzwoity udział zgodny z celami, jakie były zapisane chociażby w porozumieniu sektorowym, które wszyscy jako branża podpisywaliśmy na rzecz rozwoju sektora morskiej energetyki wiatrowej, więc tutaj jesteśmy zdecydowanie w tej liczbie, którą ten sektor deal zakładał. Poczekajmy jeszcze, bo zobaczymy, co będzie w innych projektach i jak ta liczba zostanie też, ta wielkość zostanie ewentualnie zweryfikowana dalej przez inwestorów.
Pani doktor, jakby to też nie jest przypadek, że ja o to pytam, dlatego że no kwestię tego, żeby gigantyczne inwestycje, bo mówimy tutaj o dziesiątkach miliardów złotych, które wydamy na to, żeby te wiatraki powstały i nam później tę energię, umówmy się, upraszczając, za darmo produkowały z tego polskiego, naszego własnego wiatru. To nie jest przypadek, że o to pytam, bo nawet Unia Europejska w aktualnych przepisach nakazuje, żeby nawet 50% było local contentu. Oczywiście patrząc z punktu widzenia unijnego, a nie tylko i wyłącznie takiego kraju, jakim jest Polska. Więc to jest sprawa kluczowa.
Zdecydowanie to jest kwestia naszego bezpieczeństwa gospodarczego, tak? Czy to w ujęciu polskim, czy to w ujęciu europejskim. I rzeczywiście Polska ma ogromny potencjał w tym zakresie i już dzisiaj widzimy, że około 600 firm w Polsce ma potencjał, aby w tym sektorze uczestniczyć. Oczywiście potrzebujemy tutaj Jeszcze trochę czasu potrzebowalibyśmy przede wszystkim, aby polski rząd przyjął strategię sektorową dla polskiego przemysłu, dla przemysłu morskiej energetyki wiatrowej, przyjęła różnego rodzaju narzędzia, instrumenty, które wspierałyby ten łańcuch dostaw w powiększaniu czy zwiększaniu swoich możliwości udziału w sektorze. No dzisiaj mamy już w kraju i lidera w dziedzinie specjalistycznych kabli, montujemy w kraju te turbiny, wykonujemy stacje transformatorowe, realizujemy większość zleceń na konstrukcje stalowe. No ten potencjał jest ogromny. Tych zleceń dla polskich przedsiębiorstw dzisiaj w Polsce jest coraz więcej i będzie, bo tak jak pan wspomniał, i Unia Europejska nakłada w ramach pakietu legislacyjnego pewne zobowiązania na kraje członkowskie, w tym na nas. Po drugie, my sami na siebie takie wymagania nakładamy i jest duży nacisk i to jest w zasadzie jeden z priorytetów polskiego rządu, aby ten komponent krajowy, czyli udział polskich przedsiębiorstw w tych zleceniach dla polskiego offshore'u się zwiększał.
To ja będę tutaj trochę krytykował ten pierwszy projekt, który rzeczywiście jest no mało polski. Dla mnie te 21% to jest problematyczne, dlatego że proszę mnie poprawiać, jeśli będę coś przeinaczał, ale te turbiny są montowane nie z polskich portów, tylko portów duńskich. Zgadza się? Zgadza się, niestety.
W tym zgadza się.
Ale już w kolejnych będą z polskich, czy to ze Świnoujścia, czy to z Trójmiasta.
Tak. W Łebie, we Władysławowie, w Ustce powstają porty serwisowe, z których będą serwisowane polskie wiatraki.
Druga rzecz, kable. Te kable, które tam są, to także nie są polskie kable w tym pierwszym projekcie, chociaż no, mogłyby być. Poprzedni zarząd, wymieńmy to Orlenu, zdecydował się no jednak nie na polskie rozwiązania. Zgadza się?
Znaczy, to nie jest kwestia decyzji zarządu czy decyzji danego przedsiębiorstwa. W takich dużych kontraktach realizowane są publiczne zamówienia, tak? I tutaj przy na przykład spółkach Skarbu Państwa jest to o tyle trudne, że sami wiemy, w zasadzie wszyscy wiemy, jak to prawo zamówień publicznych wygląda i jakie są obwarowania tak naprawdę takich postępowań. Natomiast te liczby pierwsze i dość, jak pan redaktor mówi, skromne, na pewno świadczą o tym, że i patrząc na to, co dzisiaj się dzieje, tak, jak ten łańcuch dostaw się rozwija, jak polskie przedsiębiorstwa zaczynają budować konsorcja, jak zaczynają się ze sobą dogadywać, jak zaczynają rozumieć tak naprawdę, jakie są potrzeby tego sektora, jakie są wymagania jakościowe, jakie są terminy, generalnie jakie warunki trzeba spełnić, zasady certyfikacji i tak dalej. W miarę jak ta świadomość się zwiększa, a też proszę mi wierzyć, że wszyscy inwestorzy bardzo dbają o to, aby ta świadomość się zwiększała, bo tutaj dynamika różnego rodzaju spotkań jest ogromna. Wiemy z pierwszej ręki, również w nich jako PSEW uczestniczymy, więc widzimy, że wszystkim zależy na tym, aby ten łańcuch dostaw się rozwijał i aby tych tego polskiego komponentu, tych polskich przedsiębiorstw było tam jak najwięcej, z prostej przyczyny, w zasadzie z dwóch. Po pierwsze cena. Cena zawsze jest niższa, jeżeli zamawiamy coś z bliższych odległości. Po drugie bezpieczeństwo, tak? To jest nasze bezpieczeństwo, tak jak mówiłam, gospodarcze i to jest budowanie naszej przewagi konkurencyjnej jako kraju w całości, tak? Bo tak my patrzymy na ten sektor, że to nie są tylko wytwórcy, to nie są tylko inwestorzy, którzy budują turbinę. Sektor to są wytwórcy i łańcuch dostaw i on się musi spójnie, wspólnie rozwijać.
Okej. Czy na świecie, jeśli chodzi o turbiny wiatrowe montowane na morzu, to no flautę mamy pewnego rodzaju, bo jak się poczyta nagłówki nawet nie w Polsce, ale za granicą, to tak. No Donald Trump specjalnie za tymi wiatrakami na morzu to nie przepada. I umówmy się, że gdyby nie amerykańskie sądy, to tam praktycznie wszystkie projekty byłyby przez Donalda Trumpa odwołane, mimo że poprzedni prezydent i poprzednia administracja prezydenta Joe Bidena podpisywała umowy. No, wycofują się z takich projektów częściowo Brytyjczycy, częściowo Norwegowie, częściowo także w Azji. To co takiego się dzieje, że te wiatraki na morzu są trochę, no to jakaś flauta jednak zapanowała tutaj.
<laughs> Tak, flauta, ja to nazywam taką małą zadyszką, która na pewno nie jest kryzysem egzystencjalnym i w naszej opinii jest to raczej taka naturalna korekta w fazie gwałtownego wzrostu. Jakby tutaj już trochę abstrahuję od polityki Trumpa, od Stanów Zjednoczonych, bo patrzę bliżej na Europę. Tak naprawdę mamy ambitne cele i jako Europa, i jako Unia Europejska, i poszczególne kraje. Mierzymy się z kryzysem w sensie cen, tak, po wojnie, po wybuchu wojny, po pandemii koronawirusa. Wszystko to złożyło się na to, że rzeczywiście koszty zaczęły rosnąć. Mieliśmy w sektorze morskiej energetyki wiatrowej świetny okres od momentu wprowadzenia pierwszych czy wybudowania pierwszych inwestycji. Koszty malały po prostu zauważalnie z roku na rok i przyzwyczailiśmy się, że rzeczywiście tak będzie i będzie wieczne prosperity. Natomiast dzisiaj, po tych latach tak naprawdę tych wszystkich trudności, po tym okresie bardzo niskich kosztów nastąpił wzrost cen komponentów, tak, i turbin, i stali, i całej logistyki, tak, wyższe stopy procentowe. To dramatycznie podniosło koszty kapitału, osłabiło kalkulacje finansowe oczywiście w wielu projektach. Jest to jeden właściwie z głównych powodów, że my się możemy jako branża minąć rzeczywiście z realizacją tych wszystkich ambitnych celów w terminach, w jakich je sobie założyliśmy. Natomiast Tak jak pan powiedział, no flauta, nie flauta, no znajdujemy się na pewnym rozdrożu, zmagamy się ze zwiększonym ryzykiem, tak, ze spadającą rentownością projektów. Natomiast mimo tego fundamenty rynku pozostają bardzo mocne. I Unia Europejska, i Wielka Brytania, i wiele innych krajów deklaruje coraz ambitniejsze cele i deklaruje, że morska energetyka wiatrowa pozostaje filarem transformacji energetycznej i w zasadzie budowania tej niezależności energetycznej, jakiej nam w dzisiejszych czasach bardzo potrzeba.
Pani doktor, tylko ja zwrócę uwagę na jedną rzecz i chyba nawet wrócę do tego, o czym rozmawialiśmy na samym początku. Wiatraki na morzu w tym sezonie letnim i ich widok był atrakcją turystyczną. W sensie każdy, kto miał rodzinę nad morzem, dostał informację, proszę bardzo, widać, i się cieszył. Wiatraki w przestrzeni naszych lasów, pól, mam wrażenie, niestety, ale społeczeństwo dużo mniej akceptuje. I my jako społeczeństwo także jesteśmy częściowo przeciwni takim wiatrakom. I czy to nie jest tak, że my decydujemy się po prostu i wolimy mieć te wiatraki na morzu niż na lądzie, bo na lądzie nie chcemy tak gęstej sieci mieć? Czy to nie jest trochę taki nasz wybór w Polsce?
Myślę, że trochę tak jest. Rzeczywiście po 2016 roku, kiedy i legislacyjnie te inwestycje zostały w jakiś sposób wstrzymane i pojawiła się taka niekoniecznie pozytywna retoryka
Nagonka, nazwijmy to.
wokół sektora. Ale to nie jest to główny powód, dla którego my przechodzimy na morze. My przechodzimy na morze, bo tam turbiny są większe, są wydajniejsze, wiatry są bardziej stabilne, jesteśmy w stanie w bardziej stabilny sposób produkować większe ilości energii z tej samej przestrzeni. One są rzeczywiście oddalone i mimo że gdzieś tam będziemy je widzieć i będą cieszyły nasze oczy, to większość z nich jednak będzie na tyle oddalona, że nie będziemy ich widzieć, co też było jedną z przyczyn, dla których one zostały od brzegu odsunięte. Bo na przykład, nie wiem, w Danii one są budowane rzeczywiście tuż przy brzegu, więc myślę, że nie jest to główny powód.
Tylko pani doktor, jeszcze jedna rzecz, bo pani tutaj mówi o takie ważne słowo rentowność. Jak się popatrzy na koszty wytworzenia tej energii z wiatraków na morzu, no to koszt ich postawienia no jest dużo większy. One są po prostu dużo droższe. W związku z tym też jak gdyby docelowo koszt ich wytworzenia, ale także serwisowania jest większy. Prąd z wiatraków na morzu jest droższy, to prawda.
Rzeczywiście tak, koszty wytworzenia czy wybudowania takiej inwestycji są wyższe. Natomiast tak jak powiedziałam, te inwestycje produkują większe ilości energii i według naszych analiz, według analiz PSEW-u wynika, że tak naprawdę, i to jest związane z tym, jak funkcjonuje nasz rynek energii, im więcej będziemy mieli mocy z morskich farm wiatrowych w naszym systemie, tym bardziej ceny będą spadać. I mamy analizę, która pokazuje, że jeżeli pójdziemy ambitnie i zrealizujemy te cele, które postawiła przed sektorem polityka energetyczna, to zmniejszymy cenę energii nawet o 50% w stosunku do scenariusza, w którym realizujemy tylko plan minimum, czyli budujemy te pierwsze inwestycje i tyle, tak? Więc no,
Ja dodam jeszcze jedną rzecz tutaj, bo zaczęliśmy od tego local content. No to prawda jest taka, że jeśli my sprowadzamy dzisiaj czy to gaz, czy to ropę, czy to inne surowce energetyczne z zagranicy, no to tam local content jest bliski lub równy zero. To już nawet te 20% w tej pierwszej farmie, mam nadzieję, że w kolejnych będzie to dużo więcej, no jest jakimś dodatkiem, tak? A my rokrocznie ponad 100 miliardów złotych wytransferowujemy z Polski na zakup surowców energetycznych, tylko po to, żebyśmy mieli tę energię w naszych domach, fabrykach i tak dalej, i tak dalej. Wiatraki dadzą nam to na lata po prostu.
dokładnie. Pamiętajmy o tym, że po pierwsze nie musimy tutaj ponosić żadnych nakładów na zakup surowców. No, surowiec jest za darmo, a dodatkowo morskie farmy wiatrowe, czy ten sektor morskiej energetyki wiatrowej generuje szereg przychodów dodatkowych dla naszego budżetu. To mogą być przychody rzędu 16 miliardów do 2030 roku, około 50 miliardów do 2040 roku. Mówimy tutaj również o dodatkowych 1,5 miliarda corocznie przez 30 lat eksploatacji. Pamiętajmy o tym, jak dzięki temu sektorowi będą rozwijały się polskie przedsiębiorstwa, które będą mogły korzystać z tego boomu na te inwestycje. Także nie można mówić w przypadku tego sektora, czy analizować go tylko pod kątem tego, ile kosztuje wybudowanie jednej turbiny, tak? Musimy spojrzeć na to globalnie i spojrzeć na cały bilans, bo tutaj ta część przychodowa, czyli ta część, którą generuje dla gospodarki sektor morskiej energetyki wiatrowej, no jest zdecydowanie bezkonkurencyjna i zdecydowanie wyższa.
To jeszcze jedna rzecz. Jakie miejsca pracy i ile tych miejsc pracy wygeneruje morska energetyka wiatrowa?
Jako PSEW analizowaliśmy kwestię tego, ile miejsc pracy może powstać. Mówimy tutaj, czy w zasadzie pojawia się gdzieś tam w przestrzeni publicznej liczba 100 tysięcy miejsc pracy. To oczywiście miejsca pracy bezpośrednie i miejsca pracy pośrednie tych indukowanych będzie jeszcze więcej. Te inwestycje, które dzisiaj się budują, mówię tutaj o tej stronie przemysłowej, mogą wygenerować o fabryce Vestasa, o fabryce Windara, o fabryce Baltic Towers, to około 11 tysięcy miejsc pracy, tak? Więc to jest ogromny potencjał, ogromne możliwości dla naszego rynku pracy, dla naszych młodych ludzi, którzy kończą szkołę, czy teraz decydują się na jakieś kierunki. To ogromna szansa też na powrót do Polski dla wszystkich, którzy realizują inwestycje na całym świecie, a Polaków w tej branży jest naprawdę dużo.
To są dobrze płatne miejsca pracy?
Są bardzo dobrze płatne miejsca pracy, stabilne, innowacyjne. To są pracodawcy nastawieni na rozwój pracownika, także zdecydowanie, zdecydowanie bardzo atrakcyjne.
Na koniec jeszcze jedna rzecz, bo mam wrażenie, że cała nasza rozmowa tutaj krążyła wokół bezpieczeństwa, bezpieczeństwa energetycznego. No ale jest jeszcze to jedno bezpieczeństwo militarne. Szwedzi zdecydowali, że nie będą na swoim wschodnim wybrzeżu, podkreślę to tylko i wyłącznie, że na wschodnim, bo mają także to zachodnie wybrzeże, i ten kierunek nie jest przypadkowy oczywiście, stawiać farm wiatrowych. W związku z tym, że obawiają się, że to będzie miejsce, które będzie zakłócało radary, będzie taką luką w ich systemie bezpieczeństwa, jeśli chodziłoby o nadlatujące samoloty, rakiety czy drony. Czy w Polsce nie mamy takiego ryzyka?
Rzeczywiście w Szwecji w ostatnich latach widać wyraźnie, że ten poziom uwagi wobec ryzyka bezpieczeństwa związanego z morską energetyką wiatrową się zwiększył i tutaj szwedzki rząd zapowiada różnego rodzaju konsultacje z wojskiem, oceny wpływu na obronność. Szwecja łączy kwestię energetyki z bezpieczeństwem narodowym. My również w Polsce łączymy kwestię morskiej energetyki wiatrowej z bezpieczeństwem narodowym, ale ta odpowiedź instytucjonalna jest inna w Polsce. Morskie farmy postrzega się raczej jako dodatkową korzyść dla wojska na pozyskiwanie danych, takie dodatkowe oczy i uszy na wyłącznej strefie ekonomicznej.
W tym sensie, że na nich będą mogły być zainstalowane jakieś urządzenia wojskowe?
Będą mogły być zainstalowane radary, inne urządzenia, które będą konieczne i które zostaną wykazane w analizach. Dzisiaj polskie prawo nakłada na inwestora obowiązek zbadania, jak te inwestycje będą wpływały na systemy obrony i ochrony kraju, czyli następuje weryfikacja, czy one nie zakłócają sygnałów i nie przeszkadzają w tych działaniach, które prowadzi wojsko na morzu. Następnie te urządzenia będą instalowane, czy są już w zasadzie na pierwszej inwestycji. Także one będą wspierały wojsko i będą udostępniały dodatkowe informacje, co dzieje się wokół morskich farm wiatrowych. I tutaj jakby jest mała różnica między Polską a Szwecją. My postrzegamy, czy pod tym kątem morskie farmy jako dodatkową korzyść i rozmowy z inwestorami a MON-em trwają, aby wyposażyć te inwestycje w taki sposób, aby móc rzeczywiście jak najwięcej takich dodatkowych informacji z morza pozyskiwać.
Takie już mamy czasy, że zaczynamy od plaży i tego, czy z tej plaży widać wiatraki, a kończymy na bezpieczeństwie. Dziękuję bardzo za rozmowę. Doktor Oliwia Mróz-Malik, Polskie Stowarzyszenie Energetyki Wiatrowej. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję.
To był podcast 8:10. Żegna się Sebastian Ogórek, Wyborcza.biz. Do usłyszenia.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.